Cześć! W tym odcinku opowiemy Wam o ciekawych i zaskakujących faktach na temat serii filmów o Jamesie Bondzie. Założę się, że o wielu z nich nie mieliście pojęcia. Zaczynamy. Zaczynamy. Tu jest intro. Postać Jamesa Bonda stworzył brytyjski pisarz Ian Fleming. Ian Fleming stworzył postać Jamesa Bonda w lutym pięćdziesiątego drugiego roku podczas wakacji swojej jamajskiej posiadłości zwanej Golden Eye. Dokładnie tak jak pierwszy film o przygodach Bonda z Pierce'em Brosnanem. Pierwszą książką z udziałem najsłynniejszego szpiega na świecie było Casino Royale. Do tej pory w filmowych adaptacjach powieści rolę zero zero siedem zagrało sześciu aktorów, nie licząc produkcji spoza oficjalnej listy, która zawiera dwadzieścia pięć filmów. Podczas wakacji swojej jamajskiej poso-, swojej jamajskiej poso-, posiadłości, to jeszcze raz ten cały. Ian Fleming wziął nazwisko szpiega od autora książki o ornitologii. James Bond był znanym amerykańskim ornitologiem. Jego imię i nazwisko skłoniło pisarza Iana Fleminga do nazwania tak bohatera swoich szpiegowskich powieści. Mieszkający na Jamajce Ian Fleming, który był zapalonym obserwatorem ptaków i dobrze znał książki Bonda, w pięćdziesiątym trzecim roku nadał to nazwisko stworzonemu przez siebie bohaterowi swojej powieści Casino Royale. Powiedział później w jednym z wywiadów: kiedy w pięćdziesiątym trzecim roku napisałem pierwszą książkę, chciałem, aby Bond był maksymalnie nudnym, zupełnie nieinteresującym mężczyzną, któremu przytrafiają się różne przygody. Jedną z Biblii mojego dzieciństwa były Ptaki z zachodnich Indii autorstwa Jamesa Bonda. Kiedy zastanawiałem się nad nazwiskiem bohatera, pomyślałem: Boże, to jest najnudniejsze nazwisko, jakie słyszałem, więc go użyłem. Teraz najnudniejsze nazwisko świata stało się tym najbardziej ekscytującym. Pan Bond napisał mi nawet list, w którym dziękował za jego wykorzystanie. Amerykańskim ornik- ornitologiem. Boże, to jest najnudniejsze nazwisko, jakie słyszałem, więc, po, więc go użyłem. Pierwszy aktor w roli Bonda. Pierwszym aktorem wcielającym się w rolę był Amerykanin Barry Nelson. Zagrał on w przygotowanej dla amerykańskiej telewizji adaptacji Casino Royale. Później mogliśmy go zobaczyć w Lśnieniu jako menadżera hotelu Overlook. Natomiast jeśli chodzi o ekranizacje kinowe, jako pierwszy w rolę Jamesa Bonda wcielił się szkocki aktor Sean Connery. W sześćdziesiątym pierwszym roku Connery wygrał casting do roli Jamesa Bonda, pokonując między innymi Rogera Moore'a. W sześćdziesiątym drugim roku wyprodukowano pierwszy film z tej serii, doktor No, który okazał się wielkim przebojem kinowym. Kolejne produkcje o przygodach Jamesa Bonda przynosiły więcej zysków od poprzednich. Jednak po nakręceniu Żyje się tylko dwa razy ogłoszono, że Connery rezygnuje. Kolejnym odtwórcą Bonda został brany już wcześniej pod uwagę Roger Moore, menadżera hotelu Overlook, jako menadżera hotelu, który okazał się wielkim przebojem hitowym. Roger Moore.
Najczęściej w roli zero zero siedem występował Roger Moore. Angielski aktor jako Bond zadebiutował w siedemdziesiątym trzecim roku w filmie Żyj i pozwól umrzeć. Najrzadziej, bo tylko raz, najsłynniejszym szpiegiem na świecie był Australijczyk George Lazenby. Zagrał jedynie w filmie W tajnej służbie jej królewskiej mości w sześćdziesiątym dziewiątym roku. Aktor sam zrezygnował z roli Bonda po jednym występie. Australijczyk zagrał jedynie w jednym filmie. W, w tajnej... Na sprzedaży praw do ekranizacji Fleming zarobił tysiąc dolarów. Nie był to interes życia, ale na szczęście taką kwotę otrzymał tylko przy okazji pierwszej sprzedaży w pięćdziesiątym czwartym roku. Wtedy zgodził się na ekranizację Casino Royale przez stację C B S. Później sprzedawał prawa do książek za dużo większe kwoty. Na sprzedaży do pr- Później sprzedawał pierwszej sprzedaży w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Życiorys Bonda. Bond to agent zero zero siedem, który działa w strukturach jednostki brytyjskiego wywiadu M I sześć. Dwa zera oznaczają licencję na zabijanie. Status zero zero otrzymał mając trzydzieści osiem lat. Rodzice Bonda w książkach to Szkot Andrew Bond i Szwajcarka Monique Delacroix Bond. Zginęli w trakcie wspinaczki górskiej, gdy James miał jedenaście lat. Bond jest więc w połowie Szkotem, a w połowie Szwajcarem. Wychowywała go jego ciotka w małej wiosce w hrabstwie Kent w posiadłości Skyfall. Niewiele wiemy o jego wczesnym życiorysie, poza tym, że pobierał on edukację w Cambridge. Warto nadmienić, że Bond nie miał szkockich korzeni aż do premiery doktor No. Fleming nie był przekonany do castingu. Twierdził, że Sean Connery wygląda jak przerośnięty kaskader, a nie elegancki agent. Zmienił zdanie po spotkaniu z aktorem i na jego cześć zmodyfikował trochę rodowód Bonda. Skoro o rodzinie mowa, to Orbis non sufficit jest rodzinnym mottem Bonda i oznacza ono świat to za mało. Nie miał szkockich korzeni aż do pie... i na jego cześć zmodyfikował trochę rodowód Bonda. Status zero zero otrzymał, w... zmienił zdanie po spotkaniu z aktorem i po jego wstrząśnięte, niezmieszane. Na przestrzeni lat Bond popija wódkę z tonikiem, szkocką z wodą, mojito, black velvet, a nawet piwo. Ale kojarzymy go najbardziej z martini, które musiało być wstrząśnięte, niezmieszane. Wstrząśnienie powoduje zwiększone tarcie pomiędzy lodem a wódką, w efekcie dając napowietrzony i lodowoto. W efekcie dając napowietrzony i lodowato zimny napój. Kobiety Bonda. Bond znany jest z nowoczesnych samochodów, gadżetów i obecności pięknych kobiet. Dziewczynami Bonda były między innymi Ursula Andress, Jane Seymour, Monica Bellucci, Halle Berry czy polska aktorka mieszkająca na stałe w U S A Izabela Scorupco. Dziewczynami Bonda bien Jason, Halle Berry, Postać kochanki Bonda była wzorowana na Polce. Eva Green zagrała dziewczynę Bonda, Vesper Lynd, w filmie Casino Royale. Fleming, tworząc tę postać, inspirował się Polką, Krystyną Skarbek, agentką brytyjskich służb wywiadowczych z czasów drugiej wojny światowej. Miał on informacje o jej przygodach z pierwszej ręki, ponieważ od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Krystyna Skarbek i Fleming mieli trwający ponad rok romans. Fleming, tworząc tę postać agentką brytyjskich służb wywiadowczych, Ian Fleming mieli trwałe agentką brytyjskich służb wywiadowczych z czasów drugiej wojny światowej. Clint Eastwood odrzucił propozycję zagrania Bonda. Kiedy swoją przygodę z Bondem zakończył Sean Connery, producenci szukali kogoś, kto go zastąpi. Padło na Clint'a Eastwooda. Słynny aktor i reżyser stwierdził jednak, że nie jest to rola dla niego. Kilka lat temu wyjaśnił, dlaczego zrezygnował. Zaproponowano mi sporo pieniędzy za Jamesa Bonda. To było po tym, jak Sean Connery odszedł. Mój prawnik powiedział: bardzo chcą, abyś zgodził się. Cóż, to była rola dla kogoś innego. To była rola Seana. Uważałem, że to nie dla mnie. Co ciekawe, nie tylko to było powodem, dla którego Eastwood zrezygnował. Aktor twierdził bowiem, że w postać Jamesa Bonda nie powinien się wcielać Amerykanin. Podobnego zdania był również Burt Reynolds, który także nie zgodził się przyjąć angażu, choć był jednym z żelaznych kandydatów. Co ciekawe, nie tylko to... Co ciekawe, który także nie zgodził się przyjąć angażu. Q i M. Kim jest Bond bez Q czy M? Tylko przystojnym gościem w garniturze lub w smokingu. Litera M była przydomkiem matki Fleminga, który tak właśnie o niej mówił. Najczęściej można się spotkać z opinią, że postać oparł na swoim znajomym i dowódcy z marynarki, admirale J H Godfreyu. Jest to prawdą, ale w rzeczywistości więcej w M matki Fleminga niż admirała. Z tego powodu, jeżeli ktoś narzekał, że M została kobietą, to znaczy, że bardzo słabo zna Bonda. No dobrze, a co z Q? Tego bohatera autor stworzył na podstawie Jeffreya Bothroyda, angielskiego specjalisty od broni, który pisał do Fleminga listy i doradzał. To właśnie on zwrócił na to uwagę, że ktoś taki jak Bond nie może korzystać z berety. I to właśnie on pojawił się w doktor No, aby zabrać ją Bondowi, twierdząc, że to pistolet dla kobiet, a on potrzebuje czegoś z odpowiednią siłą rażenia. Tego bohatera stworzył na podstawie Geoffreya Bothroyda z marynarki admirale J A Godfreyu. Goldfinger. Jeden z najsłynniejszych wrogów Bonda to Auric Goldfinger. Istniał on w rzeczywistości. Co prawda nie miał na imię Auric, a Ernoi. Goldfinger po pierwsze był sąsiadem Fleminga, a po drugie znanym architektem, który słynął z tego, że kochał beton.
Erno nie spodobało się to, że w jednej z książek głównym przeciwnikiem Jamesa Bonda będzie Auric Goldfinger i próbował zatrzymać publikację. Jednak ostatecznie sprawa zakończyła się tylko na wymianie z autorem kilku złośliwych listów. Sprawa zakończyła się tylko wymia- na... Sprawa zakończyła się tylko na wymianie ofiary Bonda. Bond przez wszystkie filmy pozbawił życia kilkaset osób. Najwięcej trupów na koncie ma jego inkarnacja grana przez Pierce'a Brosnana, który w samym tylko GoldenEye zabił czterdzieści siedem osób. Z kolei w Człowieku ze złotym pistoletem zginęło najmniej osób. Scenarzyści tego filmu uznali, że w zupełności wystarczy, jeśli Bond grany przez Rogera Moore'a zabije tylko jednego przeciwnika. W filmie widzimy tylko sześć trupów, co jest najmniejszą liczbą zgonów ze wszystkich przygód Bonda. Był to drugi występ Moore'a jako Bond. W pierwszym filmie Żyj i pozwól umrzeć ubił ośmiu oprychów, a żegnając się z rolą szpiega jej królewskiej mości, pozwolił sobie na zabicie trzydziestu jeden wrogów w Szpiegu, który mnie kochał. A żegnając się z rez- w pierwszym, w pierwszym filmie pastisz filmu o Bondzie. Pod koniec lat sześćdziesiątych powstał jeden z filmów o Bondzie, który nie należy do oficjalnej serii. Była to komedia Casino Royale z sześćdziesiątego siódmego roku, w której podstarzały agent James Bond wraca z emerytury, żeby rozprawić się z tajemniczą wrogą organizacją. Rolę jednego z czarnych charakterów zagrał tu młody Woody Allen. Sean Connery powrócił po latach. Kolejnym filmem, który nie należy oficjalnie do serii, było Nigdy nie mów nigdy z osiemdziesiątego trzeciego roku. W tym filmie Sean Connery powraca do roli Bonda aż po dwunastu latach od przejęcia jej przez Rogera Moore'a. Tytuł nawiązuje do słów aktora, który w siedemdziesiątym pierwszym roku zadeklarował, że już nigdy więcej nie zagra Bonda. Connery w czasie produkcji miał pięćdziesiąt dwa lata i było to jego ostateczne pożegnanie z rolą agenta. Co ciekawe, w tym samym czasie trwały równoległe prace nad oficjalnym filmem Ośmiorniczka z Rogerem Moorem, który był wtedy jeszcze starszy od Connery'ego, bo miał pięćdziesiąt pięć lat. Oba filmy miały premierę w tym samym roku, w odstępie trzech miesięcy i oba odniosły porównywalny sukces kasowy, zarabiając sto sześćdziesiąt i sto osiemdziesiąt milionów dolarów przy budżetach w granicach trzydziestu. Co łączy Bonda i Stevena Seagala? Słynny aktor z kucykiem co prawda nie grał w żadnym z filmów o Bondzie, ale przygotowywał Seana Connery'ego do scen walki na planie filmu Nigdy nie mów nigdy. W trakcie ćwiczeń niechcący złamał szkockiemu aktorowi rękę w nadgarstku. Słynna bondowska muzyka. Główny motyw muzyczny pojawia się w każdym filmie i został przerobiony setki razy. Oczywiście stoi za tym pewna anegdota. Okazuje się bowiem, że jest to pozostałość po musicalu, o którym lepiej zapomnieć. Kompozytor Monty Norman, Good Sign, Bad Sign. Kompozytor Monty Norman, kompozytor Monty Norman, Good sign, bad sign, good sign, bad sign. Kompozytor Monty Norman pierwotnie stworzył utwór Good Sign, Bad Sign, który opowiadał o kichaniu. Mówiąc krótko, kiedy dostał propozycję stworzenia motywu muzycznego przewodniego do filmu zero zero siedem, przerobił swój materiał źródłowy i tak powstał jeden z najsłynniejszych motywów w historii kina. To już wszystkie fakty o Bondzie, jakie przygotowaliśmy w tym odcinku. Jeśli Wam się podobały, zostawcie proszę łapkę w górę. A Wy na jaki temat chcielibyście zobaczyć następny odcinek? Napiszcie w komentarzu, a to właśnie może Wasz pomysł wykorzystamy. Zachęcam też do subskrypcji i do klikania w odcinek, który widzicie teraz na ekranie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Czy on się bał? Jeszcze raz.